W Małopolsce do końca tygodnia trwać będzie tydzień z urzędami pracy, jednak już teraz możemy podsumować dotychczasowe działania.
Jest to przedsięwzięcie, które ma przede wszystkim spopularyzować i poinformować mieszkańców Małopolski o tym, że urzędy pracy są takim miejscem, w którym w zasadzie każdy, kto myśli o swojej karierze zawodowej, może jakby skorzystać z tej oferty, a więc nie jest ona tylko i wyłącznie kierowana do osób bezrobotnych. Mamy ofertę dla przedsiębiorców, dla tych, którzy już działają. Mamy ofertę dla osób oczywiście poszukujących pracy, czy dla pracujących, którzy chcą się kształcić, rozwijać w formie kursów, szkoleń.
W ciągu tygodnia w całym regionie odbyło się niemal sto wydarzeń przygotowanych przez Małopolskie Urzędy Pracy.
Spotkania z doradcą zawodowym, podczas których nasi klienci, podkreślam, nie tylko osoby bezrobotne, ale także osoby pracujące czy studenci, mogli skonsultować swoje dokumenty aplikacyjne, zbadać swoje kompetencje zawodowe. Można było wziąć udział w różnego rodzaju warsztatach, spotkaniach dla osób, które planują założenie działalności gospodarczej, przemyśleć swój pomysł na biznes, czy w końcu oferta dla pracodawców, czyli ich pracowników, którzy w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego także mogą zdobyć środki na rozwój właśnie kompetencji swoich pracowników.
Jak zapewnia Wojewódzki Urząd Pracy, tegoroczny wachlarz wydarzeń pozwolił każdemu znaleźć coś dla siebie.